Wiecie co? Tak się troszkę zastanawiam. Czy ktoś wie, co będziemy ogrywać na tej konsoli? Bo ja wiem. A to zobaczycie w dalszym odcinku tego filmu. No. Widzimy się zaraz. Puh. Hej, witam wszystkich dzisiaj serdecznie. Dzisiaj będziemy grali w Gran Turismo. Pogramy sobie troszkę o <clears throat> te Gran Turismo. Gran Turismo ogólnie wyszło na PS1, a pierwszą konsolę PS, można powiedzieć PlayStation. Dzisiaj testuję też mikrofon nowy. No zobaczymy, jak nam będzie wychodzić. Czy wszystko będzie łapać, czy nie. No spróbujemy. Tak wygląda zestaw. Zestawik super. Dostałem go. Wiadomo, książeczka, nie? I płytka, nie? Będziemy go dzisiaj ogrywać na PS1, na PlayStation 1. Pokrótce od razu sobie ją uruchomimy, tą giereczkę, żeby nie było. No konsolę muszę wyczyścić <laughs> jednak. Albo ja mam takie dobre palce. Za grube. Dobra. Gran Turismo. Mamy pada Duala. Gra wyszła, żeby was nie skłamać, 8 maja 1998 roku. Giereczka. Będziemy ją ogrywać sobie dzisiaj. Mechanikę to nie będę opisywał tu ogólnie. Grało się kiedyś za dzieciństwa bardzo dużo. Bardzo dużo. Nie wiem, jak z głosem będzie, ale możecie zobaczyć. To jest kurde klasyk. Gran Turismo. Mam nadzieję, że będzie wszystko słychać. <laughs> Mam taką nadzieję. I ta muzyczka.
Ogólnie nagrywam pierwszy raz coś takiego. Tak naprawdę. Dobra, damy sobie start. Przechodzimy dalej. Gramy ogólnie na PlayStation 1. Na klasyku. Na klasyku. Dobra, weźmiemy sobie może Quit Arcade, bo na razie Quit Arcade, bo nie wiem, jak się <laughs> jeździ. Chyba X i ten Single Race. Damy sobie na Easy Nissan Skyline. Oczywiście. Standard. Automat. Dobra, niech będzie. Będę ostatni. <laughs> Jak zobaczę, gdzie tu jest gaz i gdzie hamulec, to będę wiedział. No kurde, człowiek już nie pamięta, bo to grało się w 90. latach. Klasyk. Wielki klasyk. Tak naprawdę. Ale pamiętam, gdzie jest kamera. To jest dobre. Tylko teraz, gdzie to był hamulec? Jezu, Jezu, Boguś. Tu jest hamulec, dobra. Już wiem wszystko. Ale kurde. Ła! Grafika tu robiła swoje. Naprawdę. Tylko człowiek musi się teraz przyzwyczaić, nie? Do jazdy. Bo wiadomo, współczesne gry, no niestety, niektóre upośledzają, a niektóre nie, nie? A to się kiedyś ogrywało, Jezu. Człowiek, kurde, to jeździł i mówi, wow, jaka grafiko. No, super, super, super było. Naprawdę. Fabuła w tej grze to jest, no ścigamy się, nie? Ścigamy się, żeby wygrać. Ogólnie są jeszcze licencje do zrobienia. Ła! To jest właśnie to, to jest właśnie to. I ta muza. Na pewno prawa autorskie wejdą. Mam nadzieję, że nie. Jeśli tak, to jeszcze raz nagram.
Kurde, nie pamiętam. Naprawdę. A tu jest hamulec. Tylko kurde, za bardzo. No człowiek musi się przyzwyczaić. Naprawdę. Do tego musi się przyzwyczaić. Do gier starych. Ale to furorę robiło. Kurde. Naprawdę. Dobra, szósty. Słabo poszło. Pierwszy raz. No ale co zrobić? <clears throat> To jest stara gra. Mamy replay. Ja bym powiedział to inaczej, nie? Dobra, przechodzimy dalej. New record. No nie, no new record nie. Coś tam damy. Damy sobie replay. Nie to. Exit. Pojedziemy sobie jakimś innym samochodem. Albo wam pokażę jeszcze Gran Turismo, jak działa. Tryb Gran Turismo, nie? Jak się załączy. A, załączy się. Ogólnie mamy tak, single race, time attack, dwóch playerów, bonus items, load, game save. Dobra, pojedziemy sobie teraz znowu na easy. Weźmiemy sobie może Mitsubishi. Tu mamy GTO, Eclipse do wyboru, FTO, Mirage, GTO. No okej, GTO sobie weźmiemy. Standard, automat. I tu sobie weźmiemy inną trasę teraz. Klasyka. Trial Mountain. Czy pamiętacie to Trial Mountain? Mountain? Bo oczywiście jest w nowym Gran Turismo 7. No. Klasyk. Wielki klasyk. Bardzo wielki. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym Gran Turismo? No, kiedyś się, no, za dzieciaka, no to się grało bardzo sporo w tą grę. Bardzo sporo się grało. Kurde, zawsze mi mota tutaj. Na tych zakrętach.
Ale mówię, troszkę bym pojeździł i bym lepiej jeździł. A, dobra, pod kółkiem mamy drift, a pod kwadratem mamy hamulec. Dobra. To był sukces wtedy z tymi kamerami. Tu. Ogólnie były 3 kamery, nie? Więcej było kamer ogólnie na Gran Turismo 2, ale wiemy. Słabiutko, słabiutko. Mówię, bym musiał troszkę pojeździć. Gran Turismo. Uhuhu. Bo jak wiemy, współczesne gry upośledzają to grubo. Ale tak mówię, Gran Turismo to jest ścigałka, gdzie robimy najpierw licencję. <clears throat> Wiadomo, za lepsze licencje, czyli na złoto, mamy ten, dostajemy bonusiki. No już powoli zaczynam łapać. Jak widzicie, już coraz lepiej idzie. No mam nadzieję, że dźwięk będzie słychać z gry. Mówię, nagrywam z mikrofonu. Wiadomo, to nie będzie długi materiał. Tylko będzie krótki. Uuu, to troszkę przesadziłem. No muza na pewno będzie z tym. No mam nadzieję, że nie. Będę musiał jeszcze raz nagrywać. Ale wtedy bez muzyki, nie? Dobra. Jeżdżę jak pijany. Ponieważ... Nie no. Piję Okocima sobie teraz. 4,5%. Żeby nie było. Dobra, teraz wam pokażę Gran Turismo, o co chodzi. W trybie Gran Turismo.
Mamy replaye i to różne, kamery. Dobra. Bla, bla, bla. Coś tam, coś tam. Exit. Tu, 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 tu. Czy ja mogę stąd wyjść? Mogę. Tu się wychodzi trójkątem. No człowiek musi się <laughs> przygotować. No przypomnieć sobie młodość interesującą. Jak to się grało kiedyś. Siedziało się, przychodziło się do domu, z plecak się rzucało, Gran Turismo się odpalało i dobrze się rymowało. No i tutaj mamy właśnie coś takiego jak niektórzy już wiedzą, Gran Turismo 7. Mamy Home, Go Race, Car Wash i licencję, nie? Wiadomo, licencję trzeba zrobić z tego względu, żeby wystartować w jakichś zawodach. I ogólnie mamy licencję B, licencję A i licencję International, chyba klas. Nie wiem, czy jeszcze dalej są. Ja już nie pamiętam, naprawdę. Więc pokażę wam, jak to się robi licencję. I za złote chyba licencję, czy za coś się dostawało albo pieniądze, albo samochód. Tego tu już wam nie powiem, bo nie pamiętam. Ale chyba raczej tak było. Za licencję. Automat. O, pamiętam te licencje pierwsze. Takimi dupkami się jeździło. I tutaj musimy się zatrzymać w wyznaczonym celu, nie? Tylko nie wiem, czy ja będę widział. O, troszkę zacząłem skręcać sobie. No za wcześnie. You fail. No i jeszcze raz. Try again. Licencję chyba się najlepiej robiło, żeby was nie skłamać, na tej kamerze. I tu ogólnie się jechało prosto, nie? To ogólnie się jechało prosto.
Ja kiedyś robiłem tutaj licencję prawie na złoto. A to było kiedyś. New Pace. O, udało się. I od razu gold. Widzicie, jak to się robi? No. Wiadomo, <laughs> pierwsze to łatwe, nie? Pierwsze to łatwe, nie? Czy tu da radę drugi? Dobra, mamy stopping drugi. To będziemy mieli inny samochód. Chyba szybszy. Tak mi się wydawało. Tak. Tu mamy Mitsubishi. Zaraz się ktoś mnie zapyta, czy ta pikseloza mnie tu boli. Nie. Nie boli mnie. Jeszcze bym powiedział, ej stary, jak tam? Dobrze? No, ale nie powiem, bo nie mam starego. Tu nikogo. <laughs> Co jedyne mogę powiedzieć? O, teraz przesadziłem. Teraz to przesadziłem. Try again. Spróbujemy. No wiadomo, początki to są licencje, nie? Do zrobienia. Umc, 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 umc. No bo za późno. Albo i nie. O, pas. Ciekawe jaki dostanę. Złoto! Kurde, nie no. Ja chyba zacznę to grać. Naprawdę. Chyba zacznę grać. Naprawdę. Tu mamy kolejny stopping. Dobra. Robimy jeszcze sobie ten stopping. I będziemy kończyć na dzisiaj ten odcineczek. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobać. No nie wiem, jak to wyjdzie ogólnie.
Uuu. No to był stopping. Dobra, jeszcze raz przejedziemy sobie i zobaczymy, jak nam pójdzie. Aha, i tutaj nie można nic uderzyć. Ktoś wiedział? Lupajl. No nie. Nie wiem, jakie tu powinny być rezultaty. A spróbujemy jeszcze raz. Muza to jest zarąbista. Dlaczego nie mam tego w Gran Turismo 7? Aj, nie można się zatrzymać. To jest to. Dobra, ale pograliśmy troszkę. To wam pokazałem, bo zaraz zobaczycie coś, jedną rzecz. Jak to w Gran Turismo. Ale nie, no, będziemy kończyć już. Pograliśmy troszkę. Ogólnie to, nie, to miał być materiał krótki. Tak naprawdę, bo to miał być materiał krótki, nie? To miał być materiał krótki. No. Dobra. Pograliśmy sobie na klasycznym też padzie, tylko na dualu. Stąd wyjdziemy. Można stąd wyjść? Game exit, oczywiście. Exit. Wiadomo, licencje, podstawa. To jest w każdym Gran Turismo. Oprócz sporta. Licencja to w sporcie to była właśnie kaplica.
Bo raczej tam licencji nie mieliśmy, tak naprawdę. Dobra, pograliśmy sobie w grę pod tytułem Gran Turismo na PlayStation 1 lub jak ktoś może powiedzieć też łance, bo to też na łance chodzi. Ja mam akurat tego klasycznego, więc na początku filmiku go zobaczyliście, więc myślę, że wiecie o co chodzi. Dobra, ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. I jak chcecie takich więcej materiałów, to wiecie, co macie robić. Tak lub tak. Oraz subskrybujcie i dzwoneczek, podstawa. A ja się odmeldowuję. Trzymajcie się. Hejo, pa pa. Klasyka!